Zaczął się poród. Szybko, szybko, szybko. Biegnij. Okej, i co to będzie? Chłopczyk czy dziewczynka? Kurczę, mam nadzieję, że będzie to chłopczyk. No dawaj chłopczyka. Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku z wyzwania Very Veggie. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku urodziła nam się córeczka, więc jest to kandydatka do generacji drugiej tego wyzwania. A przypomnę tylko, że druga generacja to jest kolor purpurowy, nawiązujący do warzywa bakłażan. Więc mamy córeczkę Meli i w zasadzie to tak się zastanawiam, czy by jednak jeszcze nie spróbować postarać się o dziecko. No i później zadecydujemy, które z nich miałoby zostać bakłażanem. W poprzednim odcinku również mieliśmy święta i przyszedł do nas święty Mikołaj. Także jesteśmy świeżo po otwieraniu prezentów, jeszcze mamy te wszystkie dekoracje i choinki, no ale póki co jeszcze jest zima, więc jak na razie dekoracje mogą zostać. I jeszcze nie zadecydowałam, na jakiej długości życia ostatecznie chcę grać. Tego nie mam w zasadach, więc możemy sobie wybrać, ale nie wiem, czy na krótkim czasie życia poradzimy sobie z tym wszystkim, co mamy wykonać. Jak na razie zostawmy, a później zobaczymy. Ewentualnie zmienimy na normalny czas życia. Dobra, no to cóż, skoro mamy krótki czas życia, no to może postarajmy się o to drugie dziecko. No jak na razie mamy jedno, no ale wiecie, no trzeba działać. Więc możesz sobie tutaj podejść i zrobimy barabara. Okej, no to let's go. No w ogóle widać, że mamy dzieci, bo już pieluszki mamy na podłodze, nieumyte talerze. Dobra, no i oni już skończyli i Holly idzie prosto do Molly, bo Molly płacze. A możesz tak, może nakarm ją. Nakarm piersią. Może jest głodna. No to teraz sprawdźmy, czy Holly jest w ciąży. Zrób test ciążowy. No, mam nadzieję, że jest. Jest! <laughs> Holly jest w ciąży. Super. Dobra, no to teraz co? Jest godzina 13:30. To możemy w zasadzie otworzyć nasz biznes, chociaż zobaczmy, co się tu dzieje. No właśnie, bo to trzeba posprzątać. O, te obrazy też możemy przenieść, więc tak, przeniesiemy sobie na tą tablicę i umyj tablicę. No i dobra, w zasadzie to już możemy otworzyć nasz biznes. Otwórz przestrzeń twórczości. No bo jeszcze nam trochę brakuje. Mamy 3 gwiazdki, jak na razie. Jeszcze nam brakuje 2 gwiazdek. Także mam nadzieję, że niebawem to nadrobimy. A teraz sobie możemy zebrać cały plon. Już przyszli goście i słuchają wykładu. To może zaświecimy jeszcze tą świeczkę i damy może wzmagające skupienie szafran. To Simowie się będą czuć skupieni i może będą lepiej przyswajać wiedzę. O nie, a one się w ogóle kłócą.
Dobra, podejdź do nich może i trzeba jakoś zaradzić, bo zaczynają się strasznie kłócić.
Baliness Wabarani Bayuni Squarmish.
O, dobra, ta przynajmniej poszła robić wazon, a ta chyba kupi obraz, czy nie? Albo po prostu twierdzi, że jej się nie podoba. <laughs> Kurczę, ona cały czas krzyczy. Spław uciążliwego klienta? O, ha!
Ahoy. Jab.
No, nie chcemy mieć takich klientów. Idź sobie.
Kino. Slime Tando.
Cały czas się kłócisz ze wszystkimi klientami innymi.
Cresquarb.
<laughs> Tej się aż niedobrze zrobiło. <laughs> O, biedna.
Ula.
Dobra, może trzeba przyszykować jakieś jedzenie, wiecie? Zrobimy może takie burgery na przyjęcie. To może inni też zjedzą. O nie, a ona w ogóle gdzieś idzie to robić na jakimś grillu. Hej, gdzie ty z tym idziesz? No nie, no bez przesady. Żebyś aż tak daleko szła, żeby te burgery zrobić. Niesamowite. Dobra, to teraz schowaj do wyposażenia. Damy te burgery tutaj, tylko wyłączymy sprzedaż i zawołaj na posiłek. Tylko nie wiem właśnie, dlaczego ci Simowie nie chcą jeść. Jakby, nie wiem, zobaczmy w ustawieniach. No mają tutaj, żeby jeść. Simowie będą spożywać jedzenie oraz brać przekąski i porcje z lodówki, kotły, maszynki do popcornu. To może trzeba im dać jakąś lodówkę tutaj. Albo maszynkę do popcornu. Zobaczmy. No wiecie co, no nie wiem, no niby tutaj jest jakaś taka gablota. Ale to chyba nie o to chodzi. Ewentualnie jakiś taki barek kawowy, no ale... Nie, bo ja nie chcę tutaj po prostu robić kawiarni, a chciałabym, żeby oni też jedli, więc nie wiem za bardzo, jak to zrobić. Bo nawet jak zawołałam wszystkich na tego burgera, no to nikt sobie nie wziął porcji. Tego kakao też widzę, że nikt nie pije, więc nie wiem, ciężka sprawa. Chyba że ten popcorn i wtedy popcorn będą jeść. Wiecie, możemy spróbować, nie? W sumie to co nam szkodzi z tym popcornem. Tylko nie wiem, czy on tutaj... No nie, tutaj nie wejdzie. Potrzebujemy blat. No i gdzie by teraz ten blat wcisnąć? Na górze? Tutaj już też jest tak ciasno i są dwie lodówki z jedzeniem. O, ewentualnie tutaj coś takiego. Nie wiem, no wiem, że jest tak już ciasno strasznie. No ale jakoś to musimy zrobić. Nie mamy wyjścia. Dobra. I teraz spróbujemy sobie dać te urządzenie do robienia popcornu. Dobra, damy go sobie tak. No i te burgery. No i zobaczymy, czy teraz będą jeść, czy nie. Zawołaj na posiłek. O, jest, jedzą! No widzicie, i są teraz zadowoleni. No. I właśnie o to chodziło. Dobra, to nie będziemy robić jak na razie tylko popcornu. Jeszcze zobaczymy, czy w takim razie jak tą tacę tutaj dam, to czy to coś zmieni. No dobra, więc jak na razie zostawimy to kakałko. Tutaj będzie nasza do robienia popcornu. Chociaż wiecie co, tutaj damy ten popcorn, a kakałko damy tutaj. No i zobaczymy, czy będą coś ten popcorn jeść z tego później, czy to kakałko będą pić. I w ogóle mamy te wazony, to możemy sobie je przenieść na te półki. Okej, i mamy też kompozycję kwiatową, ale niedokończoną. No to okej. No nie jest dobra, możemy już na dzisiaj kończyć. Zamkniemy sobie nasz lokal, bo jest 3:30. Zarobiliśmy tylko 666, trochę mało. Ale w sumie to późno otworzyłyśmy, także no nie ma się co dziwić. A i w ogóle dzisiaj mamy Sylwester. Okej, to fajnie. Dobra, ale chodźmy spać, bo ona jeszcze nic nie spała, jest rano już, także niedobrze. Nasza Molly sobie leży, ale grzeczna jest. Pewnie się Jules nią zajmował wcześniej. No teraz trochę tak ciężko, wiecie. Dzieci, biznes. O, króliczek był. O, gdzieś uciekł, ale widziałam go. No, także wiecie, ciężko troszeczkę tak to wszystko pogodzić. Jeszcze musimy te umiejętności rozwijać. Mamy tak, włóczkowanie, dzierganie. No już mamy 9. poziom, także całkiem nieźle. To za niedługo to skończymy robić. Później mamy malowanie. No i to ogrodnictwo ewentualnie może być też. Albo to garncarstwo. No, zrobimy to garncarstwo. Czyli to będą 3 umiejętności. A do aspiracji, co nam brakuje, musimy jeszcze wręczyć 2 dziergane robótki i musimy ukończyć 10 wspaniałych dzierganych robótek. No, to może być ciężko. O, i lis tutaj był. Dobra, jest godzina 9 rano, Jules nie śpi. Także możesz... To chyba Holly musi otworzyć. No to otwórz. Ale Jules może tutaj pracować, także spoko. To tak, uzupełnij gorącym kakao z piankami i przygotuj popcorn z masłem. No, także jak przyjdą goście, to będą sobie mogli jeść. O, a kto tutaj przyszedł? Matka Natura do nas przyszła. No to na pewno musi jej się bardzo tutaj u nas podobać. Jest tak zielono, że aż sama Matka Natura przyszła. O, i poszła robić jogę. No, nieźle. O, i tutaj nam się robi wazon kolejny do sprzedaży. No i tak, Holly sobie może wstać i pójdziemy tutaj, muszę nakarmić Molly. Nakarm piersią i przygotujemy coś do jedzenia. I co byśmy tutaj mogli ugotować? Może taki placek z malinami i poczęstujemy naszych gości plackiem. <gasps> Osiągnięto nowy poziom renomy. Ma teraz rangę hitu społeczności. Ale super. Dobra. Mamy ciacho, więc dajmy sobie do wyposażenia. A nie, w ogóle to jest kiepskiej jakości.
To opróżnij maszynkę do popcornu, a ciacho damy tutaj i zawołaj na posiłek teraz. O, przyjdą sobie goście, będą jedli, fajnie. No, a ty jeszcze możesz przygotować popcorn z masłem, żeby było lepszej jakości. No, mam nadzieję, że się będzie im podobać. Zapalimy tutaj świeczkę zapachową, wzmagającą skupienie. O, i patrzcie, ten popcorn też biorą nasi klienci. No to super. To może namalujmy teraz jakiś obraz. O, i Molly zmieniła grupę wiekową. No to tak, no jeżeli to ma być ktoś zły, kumpel i romantyczny, no to nie wiem. Wrażliwa. No, pobudzanie od intensywnej zabawy czy interakcji społecznych. Promienna. Lubią interakcje z innymi, ale wymagają więcej uwagi. Ruchliwa. Często mają problemy z zasypianiem lub skupianiem uwagi przez dłuższy czas. Emocjonalna. Mają wiele emocji i łatwo ich rozbawić, ale trudniej uspokoić, gdy wpadają w zły nastrój. Ostrożna. Potrzebują więcej czasu na oswojenie się z nowymi przeżyciami, miejscami i simami. Spokojna. Rzadziej wpadają w złość. To nie. To może ta emocjonalna. No, dobra. Niech będzie emocjonalna. Meli. Ale fajnie. A i fajnie, że zachowała włosy zielone po matce. To zobaczmy w kasie. I jak na razie jeszcze nie będę jej zmieniać koloru włosu. Dopiero później, jak już zadecydujemy, no to wtedy zmienimy.
Kennethoi Lobo.
Jak na razie jeszcze jest... <gasps> Ale patrzcie, jedno oko ma fioletowe. <laughs> Więc jak już wybierzemy naszego następcę, no to wtedy zmienimy kolor tak całkowicie na fioletowy. A jak na razie po prostu niech zostanie przy zielonym, więc póki co jest taką małą kruszynką i dopiero będzie poznawać siebie. Także jeszcze ma czas do zostania bakłażanem. Jak na razie skupmy się na tym, żeby, wiecie, wybrać odpowiedniego następcę. O nie, w ogóle te wszystkie włosy, one nie mają koloru zielonego, ani żadnego innego. No niedobrze. O! <laughs> To jest fajna taka czapeczka. Wygląda jakby bakłażan. <laughs> Dobra, to niech będzie może jakaś taka właśnie czapeczka. Możemy po prostu zrobić taki akcent nam, nawiązując do bakłażana. Zrobimy może jakieś zielone ubrania, no tak żeby, wiecie, nie całkiem przechodzić na fioletowy jeszcze, bo wystarczy nam ten akcent sam. No i tak, to byłby strój na co dzień. Taki możemy dać oficjalny, taki do snu. To może być strój imprezowy na gorącą pogodę i na zimną pogodę. Dobra, no to Molly jest już gotowa. I ciekawe, co w ogóle teraz nam się urodzi. Czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka? Szczerze to wolałabym, żeby to był chłopczyk, więc jeżeli teraz urodzi się nam chłopczyk, to chyba on zostanie naszym następcą, bo bakłażan lepiej mi pasuje do chłopczyka.
Siłą rzeczy. Dobra. No to jest nasza Molly, możemy teraz ją przytulić i baw się w akuku. A Jules niech się tutaj zajmuje naszymi klientami, no bo teraz musi nam pomóc. Koniecznie. A mamy tutaj już wazon do zebrania, to sobie go tutaj wystawmy. A w ogóle zobaczmy jeszcze, jakie punkty my dostaliśmy. Dostaliśmy 3 dodatkowe punkty bonusowe do wykorzystania, więc myślę, że po prostu kupimy sobie tutaj te kolejne. Będziemy mieć już uzupełnione te 3, no i później jeszcze sobie wykorzystamy te 2 następne, jak już będziemy mieć 5 gwiazdek. Także po prostu idziemy sobie tą ścieżką. No i dobra, nieskazitelna reputacja. Super. O, i Holly sobie teraz tworzy obraz. No to dobra. Hej, ale dokończ go, jak już zaczęłaś. A mamy tutaj wazon. To przenieśmy go sobie tutaj. No i mamy też portret gotowy, więc sobie możemy przenieść go tutaj. I teraz sobie możemy namalować pejzaż. I przegapiliśmy Sylwester. No nic, trudno. No, przynajmniej mamy kolejny wazon do sprzedania. Mamy 7. poziom malowania. No i jest gotowy nasz pejzaż. Także wystawimy go sobie tutaj na sprzedanie. I teraz możemy wytworzyć obiekt ceramiczny. I zrobimy ten stojak na ciasto. Ktoś nam tutaj jeszcze zrobił od razu wazon. Tak na szybko to sobie go dajmy tutaj do sprzedania. I w zasadzie to przydałoby się nam kogoś zatrudnić do sprzątania. Bo tak trochę nie za bardzo nadążamy, szczerze powiedziawszy. A więc zobaczmy, kogo byśmy tutaj mogły sobie zatrudnić. A może tego? Pania Lee. On ma umiejętności ogrodnicze wysokie. To by się też mógł roślinkami nam zajmować. A ten ma bardzo wysokie umiejętność włóczkowania. Tylko że jest brak zgodności charakterów i mają mocne zauroczenie. To tak trochę nie za bardzo. No, ten z tym ogrodnictwem chyba najlepiej pasuje. To wybierzmy sobie tego. Mamy też zgodność charakterów z nim, a więc będziemy się dobrze dogadywać. To też jest ważne. I teraz jeszcze sobie zróbmy zarządzanie pracownikami. I damy sobie tak, żeby pielęgnował ogród i żeby sprzątał. No i dobra, to sobie możemy zamknąć tą firmę. 800 simoleonów tylko. No dobra. A, to dzisiaj jest Sylwester. Chwila. Aha, noc szaleństw. Okej. No dobra, to spoko. <laughs> Już myślałam, że na Sylwester ominął. <laughs> O, a tutaj nasza Meli śpi. No, biedna, rodzice tak zajęci swoją firmą, że aż dziecko śpi na podłodze w firmie. Mamy tutaj prawie że gotowy obiekt do glazurowania. Także przenieśmy go sobie tutaj i glazuruj obiekt ceramiczny. I teraz sobie możemy dać może na taki matowy. A tutaj co jest? Czemu jesteś rozbudzona i rozgniewana? Okej. No to Jules, chodź tutaj się tak pociesz.
Przytul i naucz leżenia na brzuszku. No i tak, mamy tutaj nasz obiekt już gotowy. Jakoś wspaniała. Stojak na ciasto. No, to dajmy sobie go tutaj do sprzedania. No i teraz sobie wytwórzmy coś nowego. Może teraz jakąś taką doniczkę. A Jules może się opiekować Molly. Baw się w akuku, możesz nakarmić. <laughs> Aha, w ogóle ją fajnie tak wziął do takiego nosidełka. I idzie się z nim bawić w wodzie. <laughs> Ale fajnie. Ciekawe, czy się jej podoba. Na pewno się jej podoba. Dobra, no to możemy otworzyć naszą firmę. Mamy czwarty poziom garncarstwa. Super. No to teraz tak, przejdziemy sobie tutaj do glazurowania. O, a czemu nie możemy? O, do tego się nie da glazurować. A, no dobra, no to wystawmy sobie tutaj do sprzedania i włączmy sprzedaż. I chodźmy teraz sobie stworzymy jakiś inny obiekt. Teraz możemy zrobić świecznik na czwartym poziomie umiejętności. Kurczę, w ogóle to przydałoby się łóżeczko jej kupić, bo ja zapomniałam o tym i ona cały czas śpi na ziemi. No i mamy problem, bo nam się tutaj nic nie mieści. Kurczę, nie wiem, czy czasem by tego łóżeczka tutaj jednak nie przestawić. Teraz przynajmniej tutaj będziemy mogli mieć przewijak i łóżeczko. No, dobra. To teraz połóż tutaj swoją córeczkę do spania. Poprawa działania strony internetowej. Niezależny twórca stron zaproponował Simce o imieniu Holly zoptymalizowanie jej witryny za darmo. Gdyby Holly przeznaczyła na ten cel trochę więcej środków, mogłaby wykupić pełen pakiet usług, który obejmuje usunięcie negatywnych recenzji. Dziwnie atrakcyjna propozycja. Okej, no to weźmy ten pełen pakiet. Zyskaj renomę i reputację intrygancką. Okej. Reputacja i renoma. Z pełnym pakietem usług strona mojej firmy Simki o imieniu Holly została odświeżona i oczyszczona z negatywnych recenzji. Przyszłość to przyszłość, prawda? Plus do reputacji intrygancka i 2 plusy do renomy. Super. A czemu w ogóle on nie może włóż do kojca? Jakby o co chodzi? Czy on się tutaj nie może dostać do tego kojca? A jakbyśmy to dali inaczej? W tą stronę może. Okej, i połóż spać tutaj. Albo w ogóle w pierwszej kolejności to możesz przewinąć. Przewiniemy tutaj naszą Meli. Okej. No i połóż ją spać. O nie, a ją by się w ogóle przydało wykąpać chyba jednak. No i masz gorączkę, tak? No to pięknie. Wykąp Meli. Dobra, ale tak, no musimy Meli wykąpać. Nie ma wyjścia. Holly tutaj maluje obraz. W ogóle mamy jakiś taki namalowany. O, jakoś wspaniała. Super. I to też mamy ten świecznik. Dodajmy go do wyposażenia. Tutaj jeszcze mamy jakiś wazon gotowy do sprzedania. To sobie go tutaj wystawmy. I glazuruj obiekt. Świecznik. Zrobimy sobie taki industrialny. Ale nie miałaś przerywać tego malowania. Okej, mamy gotowe.
Więc sobie go możemy wystawić. Tylko jak my go teraz możemy... Nie wiem, jak my go teraz możemy wystawić na sprzedaż. Dobra, to jak na razie będzie nam służył jako dekoracja po prostu. No, w sumie ładnie on wygląda, także możemy zapalić tą świeczkę. I mamy 8. poziom malowania. Ekstra. Mamy gotowy obraz, także on idzie do sprzedania, a my sobie teraz namalujmy może jakiś surrealistyczny. Mały wystarczy. Dobra, mamy... O nie, ktoś nam pokopał prądem. A i mamy gotowy obraz. Ładny. No to przynieśmy go sobie tutaj. W ogóle nie wiem, o co chodzi, ale ten chyba coś cały czas wszystkim dokucza. Znowu to zrobił. Oj, mamy tutaj wazon. Także do sprzedania musimy spławić uciążliwego klienta, bo on cały czas wszystkich kopie prądem. Dobra, no i zróbmy może obraz skłaniający do flirtowania. No i dobra, mamy gotowy obraz, także idzie do sprzedania. No i w zasadzie to możemy już zamknąć naszą firmę. Zarobiliśmy 4300. Fajnie. 14 godzin mieliśmy otwarte. Mocne strony jakość i możliwość rozwoju wystrój. No tak, no bo trochę nam się bałagan robi. Przez to jedzenie głównie. Bo zostawiają nam brudne talerze. No ale i tak nie jest źle. Trochę na tym popracujemy i będzie dobrze. A my możemy sobie jeszcze pomalować trochę. No może teraz jakiś obraz surrealistyczny, średni byśmy zrobiły. A Jules, on by mógł wykąpać Meli. Okej, i położymy ją do spania. No i przegapiłam tym razem Sylwester. No to pięknie. A powiedz bajkę na dobranoc. Jak opowiesz bajkę, no to możesz iść spać. A Holly zrobiła już ten obraz? O, zrobiła. Dobra, no to wystawimy go sobie tutaj. No i ona musi się ogarnąć trochę, bo tak, możesz skorzystać z kibelka. Jeszcze zjedz sobie jakieś resztki, no i będziesz mogła iść spać. I Meli będzie miała wkrótce urodziny. No tak. No jak gramy na krótkim czasie życia, no to czas leci szybko. <laughs> No, obudziła się Meli, trzeba ją nakarmić. Także nakarm piersią. O, i mamy wiosnę. Fajnie. To myślę, że do następnego odcinka już się pozbędziemy tych dekoracji zimowych. I tak, opowiedz bajkę na dobranoc. No i idź jeszcze spać, bo nie pospałeś za bardzo. No i ty, Jules, też idź spać. Dobra, możemy wstawać, bo już jest 12. Musimy chyba przebrać pieluszkę, także przewiń ją. Przebierzemy pieluszkę. Okej. No i możesz posadzić tutaj do końca Meli. A my pójdziemy otworzyć naszą firmę. No i możemy przygotować jakiś obiekt jeszcze. Co tutaj by można było takiego zrobić? Może taki lampion ze świeczką. <gasps> Zaczął się poród. Dobra, no to później zrobi ten przedmiot. A teraz chodźmy urodzić dziecko.
Już się nie mogę doczekać. Szybko, szybko, szybko. Biegnij. Okej, i co to będzie? Chłopczyk czy dziewczynka? Kurczę, mam nadzieję, że będzie to chłopczyk. No dawaj chłopczyka. Urodź chłopczyka. To dziewczynka. Dobra, no to niech będzie Julia, bo nie mam siły. Kurde, no szkoda. To wiecie co? Chyba się będzie trzeba postarać o kolejne dziecko. Tak, zrób barabara. <laughs> No i mam nadzieję, że teraz wyjdzie z tego chłopczyk. Bo jak nie, no to już będziemy musieli zostawić dziewczynkę. No i dobra, załatwione. A, jeszcze zobacz, czy jesteś w ciąży. Zrób test ciążowy. A tak, ty możesz nakarmić. A, już zaczął sam karmić, okej. Dobra. Jesteś w ciąży, czy nie jesteś w ciąży? No. Jest w ciąży, fajnie. Dobra, no to znowu w takim razie musimy poczekać do narodzin. No i zobaczymy, czy wtedy nam się w końcu uda, czy nie uda z tym chłopczykiem. No tak, ten wazon sobie możemy tutaj przestawić. No i podejdźmy sobie tutaj, zrobimy sobie jakiś obraz impresjonistyczny. Średni. Mamy 9. poziom umiejętności malowania. No to jeszcze chwilę i będziemy mieć 10. Kurczę, wiecie co, ja już się nie mogę doczekać i chyba sprawdzę zaraz, czy ona będzie miała chłopczyka, czy nie. Wiem, że zazwyczaj po prostu czekam do samego końca, do samych narodzin, ale dobra. O, arcydzieło, fajnie. Dobra, no to wiecie co, ja chyba sprawdzę. Sprawdźmy to. Okej, ciąża i... Jest! Jest chłopiec! Jest chłopiec, jest chłopiec, ale fajnie. No, to wydaje mi się, że będę musiała powiększyć nasz domek, bo trójka to tak trochę słabo nam się tutaj będzie mieścić. No, także w następnym odcinku już się pozbędę tych dekoracji zimowych, no i powiększę też nasz dom. Także myślę, że po prostu dodam tutaj jakieś piętro, no i dzieci będą na górze, a rodzice na dole. No, to super. No to teraz będziemy mogli przygotować może pokój dla dziewczynek i osobny pokój dla chłopczyka. I nasz rodzynek zostanie następcą. No tak, to będzie idealnie. Dobra, no to cóż, możemy kończyć. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie koniecznie zostawić łapki w górę. Napiszcie też coś w komentarzu miłego. Możecie na przykład dać jakieś propozycje imienia dla naszego chłopca, ale coś związanego z bakłażanem. Może być też w wersji angielskiej, ale żeby wiecie, nawiązywało do bakłażana. No, także cóż, do następnego. Pa, pa!